Byśmy tak spróbowali smaczków pod tytułem um, dla kotów. Ojku, ręka mi się skończy. Um, piersi kurczaka z koci miętką. Zobaczcie, jakie fajne. Któż to tu czeka? <laughs> No dobra, to ja wyjmuję. Najpierw jedno. Kto je pierwszy kawałek? No, stwierdził, że nie, ale widzę, że jest inny zwolennik. Już co, Mija? Poczekaj. Nie chcę ci zabrać, tylko chcę... No dobra. To duży kawałek, co, Mimciu? Dlatego chciałam ci złamać, ale uciekłaś. Chodź, dam ci mniejszy. Mija. Chodź, zobacz. Malutki kawałeczek. Trzymaj. Mały jest lepszy, nie? Bo tak zwiałaś szybko. I jeszcze jeden dla Mimci. Amć. Tamten zaraz połamiemy. A to był doktor Berg. E, przysmaki z piersi z kurczaka i koci miętki li, liofilizowane. Zawsze mi się język na tym łamie. Takie ładne. Duże, ale można je połamać. Już mają pierwszego zwolennika. <laughs>